Pana Dariusza Rozwadowskiego, historyka, nauczyciela, autora licznych książek, także powieści, ale dzisiaj skupimy się na trzech książkach, a w zasadzie na najnowszej książce pana Dariusza. Przypomnę, pierwsza z książek pana Dariusza to był Marksizm kulturowy, potem ukazała się Kościół w obliczu rewolucji. To jest ta książka. Mam nadzieję, że ją Państwo widzą dobrze. I mamy książkę trzecią, najnowszą, Marksizm w edukacji. Wszyscy rodzice, zwłaszcza z niepokojem, patrzą na obecne szkolnictwo, przede wszystkim podstawowe, ale także średnie. No właśnie, chciałbym jeszcze zacząć od takiego wstępu, który od dwojakiego rodzaju jak gdyby uwag, panie Dariuszu, nim przejdziemy do naszej rozmowy. Pierwsza oczywiście dzisiaj mieliśmy okazję patrzeć, oglądać, podglądać, może część z Państwa było na Marszu Tysiąclecia. To jest bardzo znamienne w kontekście tematu, o którym będziemy rozmawiali, ponieważ obchodzimy w tym roku uroczyście, ale właśnie tych uroczystości de facto nie ma. Mamy festyn, jarmark, ewentualnie to, co głównie politycy tworzą, czyli marsze ku czci, marsze pamięci koronacji Bolesława Chrobrego na króla Polski. No z jednej strony mnie to nie dziwi, że tak to się odbywa, jak to się odbywa, ponieważ dla polityka demokratycznego, który opiera swój mandat na ludowładztwie, chyba rzeczą wstrętną i straszną jest monarchia jako taka. Myślę, że dzisiaj w ogóle tego rytuału byśmy nie zrozumieli. Nie zrozumielibyśmy też chyba figury króla jako pomazańca Bożego. Jest wspaniały opis, czym mogła być koronacja w książce profesora Georgesa Duby Czasy Kadet i jaki wymiar ona miała dla ówczesnych i rządzących, i tych, którzy byli na miejscu rządzonych, bo nie powiem, że byli to obywatele. Obywatele pojawiają się właśnie w okolicach rewolucji francuskiej. Cały nasz porządek, w którym żyjemy, jest oparty właśnie na tym porządku porewolucyjnym, porządku demokratycznym. No i to, co w tej chwili także rządzący nam zafundują, to jakiś tam festyn, jakieś odtworzenie pseudorealiów, jakiś taki biskupin w wersji cyfrowej, ma być nawet wioska rybacka, z tego co donosiła Rzeczpospolita, i ma być puszczonych ku pamięci 1000 dronów. Więc czekamy na te oficjalne uroczystości 26 kwietnia pod patronatem rządu i pana premiera. No ale właśnie, żyjemy w takim bardzo dziwnym świecie, panie